Cześć, witajcie w ten piękny wakacyjny poranek. Pięknie praży, do Lubuskiego wróciło słońce, więc można spokojnie wrócić do plażowania, drinkowania, nawadniania i tak dalej. A ja przyszedłem do Was z taką paczką komiksów, która do mnie niedawno przyszła. Mam tutaj szeroki wachlarz przeróżnych tytułów od przeróżnych wydawców. Zarówno od Egmontu coś się znajdzie, jest wydawnictwo Torre, Timof, Ongryz i Kultura Gniewu oraz Panini, więc jest tutaj w czym wybierać. Szeroki wachlarz różnorodnych komiksów. Przejrzymy je zaraz wszystkie po kolei. Zarówno młodsi, jak i starsi znajdą coś dla siebie, więc serdecznie zapraszam. Witajcie na kanale Komiksomania. I zaczynamy od superbohaterszczyzny, skończymy też superbohaterszczyzną, zrobi się taka klamra. Także tutaj dwa razy Spider-Man, w wielu wydaniach można powiedzieć, bo jest ich tutaj więcej. Jest Miles Morales, jest Gwen Stacy, tutaj jeszcze Felicia Hardy jako Black Cat, no i mam nadzieję, że jest Eddie Brock jako Venom, się okaże w trakcie czytania, ale jeszcze tego nie czytałem. Jest to typowo pod market wydana seria zeszytówek Panini Family, jest Marvel 2023, którą możemy dorwać już teraz za parę groszy gdzieś właśnie na tych stoiskach, w tych kartonach. Jak chodzicie po marketach, na pewno wiecie, gdzie to można znaleźć. Ja dorwałem te dwie zeszytówki, więc się skusiłem. Oczywiście prędzej były dwie kolekcje takie bardziej przypominające Mega Marvel, dwa razy po 10 tomów, takich po 100, ponad 100 stronicowych, a trzecią serią, trzecią linią były właśnie zeszytówki Marvel Action, takie dla młodszego na pewno czytelnika. Widzimy, co tutaj jest, jak to wygląda, już samo to właśnie może nam sugerować, że jest to właśnie komiks dla młodszego. Dobrze, zajrzyjmy do numeru 7, właśnie z Black Cat. Jak to fajnie wygląda, ogólnie no miękka okładka, wszystko na kredzie, ale fajna taka grubsza troszkę. No i tutaj mamy, widzimy, że to właśnie Black Cat będzie pociągać za sznurki. Trzech pająków na straży. No i tutaj nie ma nudy, bo już od samego wjazdu mamy pełen wir akcji. Całkiem nieźle to wygląda, wam powiem. Nie jest źle. Jak na taką zeszytówkę za parę złotych, no to spoko. Mamy trzech pająków, jakieś zagrożenie i oczywiście zabawa trwa. Tak samo tutaj w tomie ósmym, tomie w zeszycie numer 8. Były to zeszyty przeróżne, byli Avengersi, Miss Marvel czy jakoś tak. Kapitan Marvel, <laughs> sorry. Coś tam było. Nie za bardzo śledziłem tą serię. Na forum trochę o tym pisano. O, jest też Tony Stark, Iron Man. Oczywiście Venom tutaj największe zagrożenie, chociaż tutaj chyba jeszcze Octopus będzie większym zagrożeniem niż Venom. No zobaczymy.
Może kiedyś to sprawdzę, na razie to idzie do młodszych moich tutaj winorośli. Zobaczymy, co oni powiedzą. Dwa komiksy od Marvela. A idąc dalej, wjeżdżają komiksy od Ongrysa, czyli Łowcy Strachów. Dwie fajne zeszytówki, tomik trzeci i tomik czwarty, gdzie mamy właśnie Nieustraszeni Łowcy Strachów na tropie, wydawnictwo Ongrys. Zobaczcie, tutaj jest ten tygrysek. Kupione oczywiście. Napędzony byłem tutaj hejpem poprzednimi zeszytami, dokładnie, bo kupiłem numer 2 i 1 na Złotych Kurczakach, na festiwalu Złote Kurczaki we Wrocławiu, gdzie spotkałem oczywiście chłopaków. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i tam właśnie byli twórcy Josiński, Nowacki. Zrobili mi wryski, a właściwie dla moich młodych te wryski były, także podkręcony tutaj postanowiłem jak najszybciej nabyć te kolejne zeszyty. No i wiem, że będę jeszcze numer 5 na pewno, bo tam twórca zapowiadali, że będą tworzyć. Takie bynajmniej mam informacje od Łukasza. Pozdro, pozdro. I kupiłem te dwa kolejne, by to uzupełnić. Fajnie wydane, tutaj taka matowa okładka, coś, jak pamiętacie, wydawnictwo Mandragora lata temu, jak wydawało te zeszytówki, jeszcze zanim zeszli na te 5-złociszowe, które były mięciutkie strasznie, ale prędzej wydawali właśnie takie fajne, grube okładki matowe i w środku też fajna jakość papieru, to tutaj właśnie jest to tak wydane, świetnie, bardzo to wygląda, zobaczcie, kolorowe, idealne komiksy tak właśnie dla młodszych, którzy no, znajdą tutaj sporo zabawy, no i my też, my starsi też tu znajdziemy swoje. O, zobaczcie, jest tutaj zapowiedź piątego zeszytu. Hotel Ponure Zamczysko. No czekam na ten zeszyt, widzicie, to Łukasz wiedział, co mówi. Ja dopiero teraz to odkryłem, także za jakiś czas na pewno trafi tutaj też tom piąty. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy z 2024, także pewnie za jakiś czas będzie i u mnie numerek piąty. No dzieciakom się moim podobało, przede wszystkim te wryski świetne, które tam nam zrobili. Im zrobili, sorki, bo to nie nam, no dla nich, to było dla dzieciaków moich. Także bardzo fajna jakość, fajne historyjki, no polski komiks cieszy, daje tutaj czadu, takie Scooby-Doo na wesoło, wiadomo, inni bohaterowie, ale jest taka właśnie tematyka, trochę grozy, trochę zabawy, trochę humoru. Bardzo fajne tomiszcza, bardzo fajne zeszytówki. To teraz coś mocniejszego, że tak powiem, może dla starszych, a może i dla wszystkich. Bohaterska ćma wkracza do akcji, niedawno wydany komiks od Timofa i Cichych Wspólników. Ćma, Koi no Yokan, no, tytuł, na którym można sobie połamać język. Koi no Yokan. Kolejna zeszytówka z bohaterem właśnie, którego przygody publikuje Team of Comics, czyli też polskie wydawnictwo.
Też tutaj jest sztywniejsza okładka, zeszytóweczka, tym razem w kolorze, nie za grube, także nie chcę też tutaj Wam za wiele pokazywać, ale fajnie, że mamy tutaj kolor tym razem. No ja posiadam tylko te czarno-białe. Muszę tam nadrobić chyba jeden zeszyt jeszcze, żeby tutaj kolekcja się zgrała. Zobaczcie, tutaj jest trochę dodatkowych informacji. Galeria, ćma pędzi naprzód. Wiem, że teraz zmieni się trochę to, nie będzie to zeszytóweczka, będzie to bardziej wydanie zbiorcze, coś jak mieliśmy w Wydziale Siódmym i przygody Heleny. Także zobaczymy, jak będzie wkrótce wyglądać kolejny występ bohaterskiej ćmy. Teraz Wielki Zły Lis, komiks od Kultury Gniewu, wydany w 2022 roku, więc kilka lat do tyłu. Odfoliuję go od razu. Kultura Gniewu, fajne wydanie, oczywiście zobaczcie tomiszcze. Mamy tutaj całkiem sporo stron, już trochę inaczej to wygląda niż typowa zeszytówka. Jest to po prostu grubaśny komiks, 162 strony, więc jest tutaj co czytać. Benjamin Reiner tutaj odpowiedzialny. Zobaczcie, jak fajnie namalowane. Komiks, z tego co wiem, to dobry dla każdego, dla młodszego, dla starszego. O, tu takie fajne zakładki, no mega. Wielki Zły Lis. Koniec też coś będzie, tak. Przygoda pełną gębą. Lis, który ma zjeść te kurczaki, on się nimi będzie opiekował. Tak to wygląda. Zobaczcie, fantastycznie to no pięknie. Ten lis ma pecha przede wszystkim. Nic mu nie wychodzi. No, ale odnajdzie się w roli zastępczego ojca, z tego co tutaj się orientuję. No zobaczcie, fantastycznie. Ogólnie offsetowy papier, ale fajnie, fajnie, wszystko tu pasuje. Jest to wydanie drugie. Zobaczymy, czy to jest faktycznie tutaj napisane, że wydanie drugie. Kupowałem na Gildii oczywiście te komiksy. O, poza tymi z marketu. Dobra, co my tu mamy? Nie widzę, żeby tu było coś o wydaniu drugim, ale mamy tutaj 2024 rok, więc pierwsze wydanie było 2022, drugie 2024. I komiks, myślę, że i ja, i dzieciaki moje będą się dobrze bawić. Oczywiście oni będą na pewno narzekać, że jest gruby. Jestem ciekawy, czy to będzie jedna długa historia, czy jednak to będzie się składać z krótszych i tak dalej. Pięknie wydane. No cóż, na sam widok nie żałuję, a myślę, że także i po lekturze będę zadowolony. Kultura Gniewu, Wielki Zły Lis. A coś zdecydowanie dla starszego, czyli Dylan Dog, Tiziano Sclavi i Gustavo Trigo. Demoniczne piękno. Zobaczcie, komiks z 86 pierwotnie. My tu mamy świeżyznę od wydawnictwa Torre, włoski komiks. No nadrabiam trochę te komiksy, jestem trochę do tyłu. To jest komiks, który był 2 tomy temu wydany, a za chwilę przyjedzie do mnie kolejny, bo już też się tam przymierzam do zakupu. Komiksy wydawane na offsecie, 100 stron.
Czerń i biel. Dylan Dog rozwiązuje przeróżne tutaj mroczne historie, ma przeróżnych gości do jego biura. Przychodzą najróżniejsze osobistości. Tym razem będzie to płatny zabójca. I nasz Dylan Dog będzie mu pomagał. No, będzie z tym związane oczywiście masę przeróżnych, przedziwacznych, przekoszmarnych sytuacji. Jak zobaczcie tutaj, jakiś diabeł demoniczny lata. Dylan ma pełne ręce roboty. Także demoniczne piękno, to można powiedzieć zejście do samego piekła, by rozwiązać zagadkę utrapionej duszy pewnego mordercy. Oczywiście nie zabraknie tutaj pięknych kobiet, typowych femme fatale, co jest dla tej serii, można powiedzieć, normalną rzeczą, normalną sprawą. Dylan Dog i piękne kobiety to jak James Bond, tylko jesteśmy tutaj w koszmarach, takich Hellblazer, Konstantin i tak dalej, więc fani mrocznych horrorków z fajną fabułą, wciągającą historią, dobrą kreską, na pewno tutaj odnajdą się 100 stron. Bierzemy sobie taki komiksik i mamy tutaj pół godziny fajnego, fajnie spędzonego czasu. Dylan Dog. Więc jeszcze jeden komiks, tym razem Egmont. O, obite. A, cóż zrobić. Klub Świata Komiksu, Egmontu, no oczywiście Godzilla z tyłu. Wymyśliłem, jak raz na zawsze pozbyć się Supermana i Ligi Sprawiedliwości. Lex Luthor, czyli Liga Sprawiedliwości kontra Godzilla kontra Kong. No u mnie Godzilla gości często i gęsto. Bardzo lubię tego jego mościa. No Konga też, ale no Godzilli mamy więcej. Kong bardziej tutaj jest wtedy, gdy dochodzi jakaś interakcja. Brian Buccellato i Christian Duce, DC Comics i Legendary Comics Monsterverse, czyli wiemy, że mamy tutaj Godzillę i Konga z filmów amerykańskich. Czyli nie zobaczymy tutaj Godzilli <laughs> z czasów Toho, czy tam różnych inkarnacji, bo no wiecie, jak Japończycy tworzyli, to ta Godzilla tam się wiele razy zmieniała. O Godzilli mówiłem na innych filmach, zapraszam do opisu, jak chcecie zobaczyć, co tam prezentuję, inne wydania innych właśnie firm, bo u nas Amber wydaje komiksy z Godzillą też, także linki w opisie. Zobaczycie, jak to wygląda od innych wydawnictw. A tutaj Godzilla kontra Superman, Godzilla kontra Liga, no się piorą. Mamy tutaj grubaśny tytuł. Widzieliście, kurczę, że jest to twarda okładka i kredowy piękny papier, typowy Egmont, full color i HD.
Godzilla kontra Hawkgirl. No, walczą wszyscy ze sobą, no wiadomo. Rzucają się herosi, dochodzi do starcia, pojedynek na promienie Godzilli, atomowy oddech i laserowe spojrzenie Supermana. Jest też Shazam, czy będzie błyskawica? No jest błyskawica w czółko, no ciekawe. Nie będę tutaj spoilował, żeby nie zobaczyć, jaki był tego efekt, ale przerzucę trochę stron do przodu i mamy ogólnie tutaj 264 strony. Godzilla powalony, nasi tutaj bohaterowie Batman, Cyborg, Batgirl i Black Canary, o, Batwoman, <laughs> sorry, jest Supergirl, o, jest też Green Arrow, o, czy to będzie Wyspa Czaszki? No skoro jest King Kong, to może być i Wyspa Czaszki. Green Arrow lubi wyspy, także na pewno tam będzie dobrze inwigilował tą wyspę, a tutaj podmorskie jakieś wojaże, jakieś bestie, no zapewne z Monsterverse, chyba że gdzieś z Aquamana coś będzie, może, o, wypuścił Krakena. O, czyżby Aquaman miał Krakena w zanadrzu? No ciekawie to wygląda. Powiem tak, bardzo się tutaj cieszę, że kupiłem ten tytuł. No był to jeden z obowiązkowych zakupów wakacyjnych. Komiks w sam raz na wakacje. Dzieciaki też na pewno mogą to czytać. O, jest i Mecha Godzilla. No widzicie, z filmu Kong vs Godzilla vs Kong, czyli ta pierwsza część. Tam był właśnie ten stwór. Nie powiem, żeby jakoś mnie urwało coś na jego widok. Zdecydowanie wolę kreację, czy image, czy to jak on wyglądał właśnie w Toho, gdy to oni tworzyli pojedynki Godzilli z Mecha Godzillą, ale tutaj zadyma Bat Robot, jest też zielona małpa, chyba Tytani na scenie. No komiks dla wszystkich, na pewno dla wszystkich, będzie co czytać, będzie co oglądać, wiele widowiskowych rzeczy. O, nawet spora galeria, zobaczcie, jest tutaj tego całkiem dużo. Zobaczmy sobie Jim Lee na dzień dobry. No jest Bat Robot. Przypomina mi się seria Wrogowie Publiczni, właśnie tam w finale, gdzie wielki Bat, super, super Batmanowaty robot leciał w kosmos zniszczyć asteroidę pewną. No i tutaj kolejna piękna okładka, rewelacyjnie wygląda to. Tutaj z okładki naszej i kolejne tutaj sceny, oto podwójna. Pamiętam, że wydania amerykańskie miały zeszytówki, gdzie w jednej był ryk Godzilli, a w drugiej Konga. Tego <laughs> było to dodane, takie coś jak kartka z melodyjką. Kto pamięta kartki z melodyjką? No, chyba tylko my, starzy wyjadacze. Nawet nie wiem, czy to dzisiaj jeszcze jest produkowane. Dobra, tutaj Godzilla Wonderka, Batman Kong. O, jest Nightwing, Supergirl. No ciekawe, jak tutaj Lex Luthor zamiesza z ekipą, jak to się stanie, że Tytani wkroczą do uniwersum DC. Ogólnie te crossovery DC są całkiem udane zazwyczaj. Nie powiem, Batman Żółwie Ninja, Batman Spawn, Ale ja oczywiście liczę, że kiedyś doczekamy się Batmana i Predatora. <laughs> Takie moje ciche marzenie. Dobra, tak jak mówiłem, zaczęliśmy od superbohaterszczyzny, kończymy superbohaterszczyzną. Szeroki tutaj wachlarz przeróżnych wydawnictw, przeróżnych twórców, europejscy, zagraniczni i różne formy wydania różnych komiksów. Myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Mnie takie coś cieszy, bo i będę czytał te młodzieżowe, dziecięce, jak i te dla starszych, więc wakacje pełną gębą. Wam życzę wszystkiego dobrego, udanego wypoczynku i widzimy się za jakiś czas. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!